Motywacja może pochodzić z dwóch źródeł: zewnętrznego lub wewnętrznego. Źródłem motywacji zewnętrznej jest środowisko. To nasze otoczenie powinno uczyć nas, wymagać, dawać przykład, a nawet może potępić i korygować, gdy nie przestrzegamy przyjętych i uznanych za właściwe norm. Obecnie jednak, gdy normy zachowań stały się elastyczne jak guma balonowa, a to co tradycyjne postrzegane jest jako tandetne i przestarzałe, życie według wartości uniwersalnych i publiczne mówienie o nich stało się nie lada wyzwaniem. Wpływ środowiska pozostał, często jednak przynosi skutek odwrotny od pożądanego. Warto zatem odnaleźć w sobie motywację wewnętrzną, która w żaden sposób nie jest zależna od zmiennych i nietrwałych motywatorów zewnętrznych. Jedynie ona, oparta na prawdzie, celu i poczuciu sensu, stanowi prawdziwe paliwo dla naszego działania. A tylko działanie ma moc sprawczą. Pomyśl o tym.